Od licznych gospodarstw przez blokowiska aż do zielonego osiedla. Tak przez lata zmieniały się Rataje. Stulecie przyłączenia dzielnicy do Poznania stało się inspiracją dla Centrum Informacji Kulturalnej do organizacji letnich atrakcji. Najpierw wystawy fotograficznej, a następnie spaceru z przewodnikiem śladami miejsc uchwyconych na zdjęciach. Rataje od wsi do wielkiej płyty. Taki tytuł nosi obecna wystawa fotograficzna w Fotoplastykonie Poznańskim. Miejsca uchwycone na zdjęciach mieszkańcy mieli okazję zobaczyć także na żywo, podczas spaceru z przewodnikiem. Odwiedzili między innymi plac po dawnej makiecie Rataj, okolice pływalni na osiedlu Piastowskim czy skwer Milana Kwiatkowskiego. Cała forma spaceru natomiast oprócz opowieści przewodnika opierała się także na wymianie wspomnień i doświadczeń.
Ja nie chciałem tutaj właśnie przyjmować takiej formuły, takiego nudnego wykładu przewodnika. Idziemy tutaj z wycieczką, ja opowiadam i yy, wycieczkowicze czy spacerowicze przytakują mi lub nie. To są ludzie, którzy mieszkają tutaj od lat.
A za sprawą tego spaceru mogli jeszcze lepiej poznać swój lokalny fyrtel i usłyszeć ciekawostki, których nie znaleźliby chociażby w internecie.
Przeciągnięto tramwaj już na początku lat pięćdziesiątych i na Śródkę, i na Starołękę. A z tą przeciągnięciem tramwaju na Starołękę była dosyć zabawna historia. W tym miejscu, na tym skręcie, miał swoje gospodarstwo, pan się nazywał Jankowski. Chciano go koniecznie wywłaszczyć, żeby można było pociągnąć tramwaj w stronę Starołęki. Pan się mocno opierał. W końcu dogadano się na tej zasadzie, że zgodził się, że linia tramwajowa będzie przebiegała przez środek jego gospodarstwa. Ale żeby nie było za łatwo. I zarówno na wjeździe, jak na wyjeździe założył bramę. Jak przyjeżdżał tramwaj, najpierw musiał motorniczy zadzwonić, pan Jankowski podchodził do bramy, musiał otworzyć bramę, tramwaj wjechał, to on zamykał tą bramę, szedł do bramy wyjazdowej, otwierał bramę wyjazdową i wtedy tramwaj wyjeżdżał.
Wydarzenie cieszyło się sporym zainteresowaniem, które zaskoczyło samych organizatorów. Jak przekazują, to nie ostatnia taka atrakcja w naszym rejonie.
Chcielibyśmy w przyszłym roku zorganizować kolejną wystawę z kolei o wsi Żegrze i Hartowo, ponieważ to jest troszkę odrębny teren, odrębna historia i to już będą kolejne osiedla tak zwanego Górnego Tarasu Rataj. I na pewno wówczas też będzie, będzie wycieczka po tych terenach.
Wystawę o ratajach w Fotoplastykonie Poznańskim można jeszcze odwiedzić do trzydziestego pierwszego lipca.